LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won. Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish, and a chance for a three-point play. Uh-oh, yes, sir.
Czas na jubileuszowe 300. wydanie Przerwy na Żądanie i podsumowanie wydarzeń minionej nocy w NBA, które zaczynamy od wizyty u liderów konferencji zachodniej Portland Trail Blazers, podejmujących piątą siłę tej części ligi Houston Rockets. Czwartek w Rose Garden przy kamerach TNT to zawsze przepis na zacięty mecz i nie inaczej było tym razem. Od początku było ciekawie, choć obie drużyny w pierwszej kwarcie nie imponowały skutecznością. Wynagradzały to jednak rywalizacją kosz za kosz i to dosłownie, bo każdej ze stron tylko raz udało się mieć serię dwóch celnych rzutów z gry i było to w pierwszych posiadaniach. Potem jeśli tylko trafiali jedni, to natychmiast odpowiadali drudzy i w tej wymianie ognia minimalnie lepsi byli gospodarze, 21-20.
Joel Freeland from Farnham, England.
Druga kwarta to już nieznaczna przewaga gości. Rockets głównie za sprawą notującego do przerwy 11 punktów Dwighta Howarda zaliczyli serię 12-3 i w połowie drugiej kwarty mieli 5 oczek przewagi. Czym odpowiedzieli Blazers? Też swoim podkoszowym, bo w kolejnych minutach w końcu obudził się LaMarcus Aldridge, zdobywając 6 ze swoich dotychczasowych 8 oczek i zmniejszył straty gospodarzy, którzy przegrywali tylko 43-44. Najlepsze miało jednak przyjść po przerwie. Portland w pierwszych 4 minutach trafiło 6 z 8 rzutów z gry i prym wiedli w tym Aldridge i Lopez, bo ten pierwszy miał 3 celne rzuty i jak widzicie czasem pomagali mu nawet rywale, a drugi dorzucił 5 punktów, m.in. dzięki akcji 2+1.
Does count. Parsons has played through back spasms the last 7 to 10 days. Lopez. Robin Lopez, yes, and it counts.
Kind of a disjointed possession, Marv, but in the end, Lopez and Matthews figure out a way to play a beautiful little two-man game.
Gospodarze prowadzili już 59-49, a zespołem nadal dowodził LaMarcus Aldridge, mający w tej części meczu skuteczność 6 na 7 z gry, co sprawiało, że dołożył do swojego dorobku 14 oczek. To jednak nie wystarczyło do utrzymania przewagi, bo końcówka trzeciej kwarty należała do Dwighta Howarda. W ostatnich 4 minutach Rockets mieli passę 17-9, a ich środkowy w pojedynkę remisował z Blazers. Remis był także w ogólnym rozrachunku, bo po trzech kwartach obie drużyny miały 76 punktów. O wszystkim decydowała zatem ostatnia odsłona, ale gospodarze nie chcieli czekać jak zazwyczaj do zaciętej końcówki i zaczęli od mocnego 3-minutowego 13-3.
W tym czasie Rockets nie trafili żadnego rzutu z gry, a dla Blazers punktował Aldridge, a dwie celne trójki zaliczył Dorell Wright. Obie po podaniach Mo Williamsa, który miał wtedy 3 asysty i 2 oczka, a Portland prowadziło 89-79. Houston ruszyło do odrabiania strat, ale nawet Dwight Howard i jego czwarta kwarta na 12 z ogółem zdobytych 32 punktów, do których dołożył 17 zbiórek, nie pomogła Rockets. Goście co prawda na niespełna 5 minut przed końcem przegrywali tylko 95-97, ale wtedy znów swoje zrobili Blazers. Przez blisko 3 minuty zatrzymali rywali na ledwie jednym celnym osobistym, a sami punktowali w każdy sposób. W serii 11-1 5 punktów miał Wesley Matthews, za 3 trafił Nicolas Batum, a asystował mu przy tym LaMarcus Aldridge, który dołożył jeszcze akcję 2+1. To właśnie podkoszowy Blazers był ojcem zwycięstwa, notując 32 punkty oraz życiowe 25 zbiórek i jego drużyna wygrała już trzeci raz z rzędu, tym razem z Houston Rockets 111-104. Po wizycie w Portland wybieramy się do Nowego Jorku, a konkretnie na Brooklyn, gdzie miejscowi Nets podejmowali Los Angeles Clippers. Taki mecz oznaczał oczywiście pojedynek Derona Williamsa z Chrisem Paulem i na początku to ten drugi, dosłownie, kład tego pierwszego. Lider gości napędzał ataki swojego zespołu, który już po niespełna 9 minutach prowadził 23-10, a poza rozgrywającym Clippers wyróżniał się Blake Griffin, który częściej niż drogę do kosza znajdował swoich kolegów i na dzień dobry obok 4 punktów miał 3 asysty.
With the Clippers inside, that's Griffin, and a beautiful play by DeAndre Jordan.
Wydawało się zatem, że to może być jednostronne spotkanie, ale końcówka pierwszej kwarty wlała trochę optymizmu w serca fanów Barclays Center. Gospodarze zawęzili szyki w obronie i w ostatnich 3 minutach nie pozwolili rywalom na ani jeden celny rzut z gry, a w ataku właściwy rytm odnalazł Brook Lopez.
Lopez. Outlet goes to Paul Pierce. But they just don't have the speed. It's an old team. It's a not very athletic team. And the drive by Lopez, speaking of not athletic, right off the bat, he goes flying through.
Środkowy Brooklynu był w tym czasie bezbłędny, zdobywając 8 punktów i dzięki temu Nets zmniejszyli straty do wyniku 20-25, a dobrą passę kontynuowali także na początku drugiej kwarty. Po tym rzucie Paula Pierce'a mieliśmy remis, a już w kolejnej akcji w 16 minucie gry gospodarze wyszli na pierwsze tego dnia prowadzenie 33-31. Role zatem się odwróciły, a w końcówce pierwszej połowy w końcu dostaliśmy to, na co czekaliśmy najbardziej – rywalizację Chrisa Paula z Deronem Williamsem. W ostatnich 4 minutach ten pierwszy, mający do przerwy 14 punktów, trafił trzykrotnie z gry, ale to lider gospodarzy trzymał wszystko pod kontrolą. Williams, który inaczej niż Paul był do tej pory praktycznie niewidoczny, teraz zaliczył asystę, 4 celne osobiste, 2 trójki i ten rzut tuż przed syreną, powiększający kapitał Nets do wyniku 56-44.
Weekend will be here in a couple years. Great crossover by Williams. And he does it again.
Deron Williams with a beautiful move.
Po powrocie z szatni gospodarze nie zwalniali tempa i Deron Williams, Joe Johnson oraz Brook Lopez zapewniali kibicom w Barclays Center dobre humory. Ten tercet brał udział we wszystkich skutecznych akcjach Nets w pierwszych 6 minutach trzeciej kwarty. Williams raz wtedy trafił z gry, co było jego ostatnim, 15. punktem w meczu i rozdał 3 ze swoich 4 asyst właśnie między Johnsona, który swoje 8 punktów opierał na dwóch rzutach z dystansu, i Lopeza, mającego wtedy 4 oczka. Efekt był taki, że Brooklyn pewnie prowadził 70-53, a do końca kwarty jeszcze ten wynik poprawił. W ostatnich dwóch minutach tej części gry o wszystkim decydował Andray Blatche, bo jego 3 skuteczne akcje z rzędu i jedna asysta sprawiły, że Nets powiększyli przewagę z 17 do 21 punktów.
Has got 7. 21 coming from Johnson. And to Plumlee. Nice pass by Blatche.
21 punktów to był też indywidualny dorobek podkoszowego gospodarzy, który wspólnie z mającym identyczne zdobycze Joe Johnsonem był najlepszym strzelcem Brooklynu. Dla gości Chris Paul zdobył tego dnia 20, a Jamal Crawford 19 oczek, ale nie miało to większego znaczenia. Po trzech kwartach bowiem na świetlnej tablicy mieliśmy 83-62 na korzyść Nets, a to sprawiało, że ostatnia odsłona była tylko formalnością. Dlatego zamiast akcji z tej części meczu możecie już tylko obserwować radość gospodarzy, a jest co świętować, bo Brooklyn pokonał Clippers 102-93 i po raz pierwszy w tym sezonie notuje passę wygranych, mając 3 zwycięstwa z rzędu. Tak wyglądała jubileuszowa przerwa na żądanie. Jeśli macie ochotę na wspominkowy materiał, to teraz w adnotacjach pojawia się ten z 200 odcinka, no ale nie żyjąc przeszłością, a teraźniejszością, to już zapraszam Was na kolejny piątek. Na przerwę na żądanie tam mecze Thunders Bulls i Warriors ze Spurs, a wcześniej, bo w poniedziałek, przerwa na żądanie ekstra. Bartek Tomczak, do usłyszenia.